Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Dzisiaj opowiem Wam o trzech książkach z wiosną w tytule i będą to książki trzech polskich pisarzy. Ponieważ obiecałam Wam, że postaram się jeszcze na początku czerwca szybciutko taki filmik dla Was wklecić. Dlaczego jeszcze wiosna? Dlatego, że ogólnie ta wiosna no nie była jakaś za bardzo ciepła, nie rozpieszczała nas, więc póki jeszcze nie ma tego dwudziestego któregoś trzeciego chyba <laughs> czerwca, a więc kiedy zaczyna się ta typowo już, słuchajcie, astronomiczne lato, to myślę, że możecie jeszcze zatęsknić trochę za taką typowo wiosenną atmosferą w książkach i być może ktoś z Was skusi się tak jak ja na właśnie wybory tych książek, a serdecznie mogę je Wam polecić z całego serca, bo wszystkie trzy bardzo mi się podobały. I tak, kochani, pierwsza książka należy do Magdaleny Majcher i jest to książka z cyklu Wszystkie pory uczuć, tym razem wiosna. Ja zaczęłam ten cykl czytać od lata ubiegłorocznego i tak mi się spodobał, że co właśnie kwartał czytałam kolejną porę roku, więc kończę ten cykl właśnie na wiośnie. Dla mnie jest to ostatnia, czwarta pora roku i od razu mogę Wam powiedzieć, że nie trzeba czytać po kolei. Na szczęście są to historie zamknięte, traktujące o różnych problemach. Każda, każdy tom ma jakiś główny swój temat przewodni i też tylko troszeczkę w tle gdzieś tam jako wspomnieniowo na zasadzie mrugnięcia okiem do czytelnika pisarka powraca nam do jakiejś tam właśnie postaci z ubiegłych książek, ale jest to też wyjaśniane, że na przykład jest to koleżanka tej bohaterki, która tutaj jest na przykład główną bohaterką. Także nie ma to żadnego znaczenia, możecie czytać w dowolnej kolejności. Formalnie cały ten cykl powinno się rozpoczynać od jesieni, a jak Wam to wyjdzie, to już pozostawiam Wam. Tutaj główną bohaterką, kochani, jest kobieta i jest po prostu rozwódką po przejściach. W dodatku wie ona już także, że nie może mieć dzieci. No i jest taka jakby nastawiona na prowadzenie życia już w pojedynkę, w samotności. I pewnego dnia, jak to zwykle bywa, nie szukając miłości, natrafia na tę miłość właśnie w parku podczas spaceru ze swoim psem i tak poznaje Adriana. Adrian jest od samego początku wtajemniczony w to, że Ewelina nie może mieć dzieci. Całą tę książkę towarzyszymy małżeństwu, które po licznych takich próbach, kłótniach, ale też po licznych rozterkach postanawia adoptować dziecko. Możemy się dowiedzieć krok po kroku, z czym to się je i możemy też uzyskać bardzo dużo informacji na temat tak zwanego F A S, a więc alkoholowego zespołu płodowego. A to dlatego, że para będzie adoptować dziewięcioletniego Piotrka właśnie z tym zespołem. Moim ulubionym fragmentem tej książki było zdarzenie, kiedy Adrian postanawia zabrać Piotrka na basen. I tylko tyle mogę Wam powiedzieć, ale jeśli jesteście ciekawi, który moment najbardziej mnie wzruszył, to właśnie ten. Powiem Wam szczerze, że ja bardzo lubię książki Magdaleny Majcher, dlatego że one, pomimo że są obyczajowe i takie wydawałoby się bardzo proste, jeśli chodzi o wydarzenia, o jakąś akcję, której nie za wiele jest w tych książkach, to one nie są przesłodzone. To po pierwsze, są napisane w takim pogodnym tonie, często właśnie ja mówię, że takie powodujące takie ciepło i komfort w czytaniu, ale jednocześnie każdy z tych tomów czegoś, czegoś nas uczy, bo porusza bardzo ważny problem społeczny. Te ciepłe historie są przeplatane wieloma emocjami i takimi prawdziwie oddanymi uczuciami tych naszych bohaterów, które są tożsame z takim realnym życiem. To trochę tak, jakbyśmy zaglądali dosłownie przez okna do jakiejś innej rodziny mieszkającej na przykład nieopodal nas w sąsiedniej klatce. I poznajemy właśnie te problemy, z którymi dana rodzina się boryka. Tutaj oczywiście głównym tematem jest adopcja, ale powiem Wam, że nie potrafiłabym już po tym przeczytaniu tych czterech wszystkich, a więc wszystkich pór roku, wszystkich pór uczuć, yy, poustawiać je w takiej kolejności, w jakiej mi się najbardziej podobały. Zastanawiałam się nad tym i doszłam do wniosku, że ja właściwie po każdej książce Magdaleny Majcher byłam taka zadowolona z jej przeczytania, że miałam ochotę sięgać po następną. No w tym momencie wszystkie cztery pory uczuć już są za mną, więc tutaj ten cykl został przeze mnie zamknięty, ale bardzo zazdroszczę tym, którzy dopiero mają to przed sobą i myślę, że gdybym miała możliwość, pewnie zaczęłabym czytać od jesieni, albo tak, jeżeli chcecie powtórzyć typowo moje kroki, to zacząć sobie od lata i tutaj właśnie jest na przykład na okładce przedstawiona ta książka z lata. Ja natomiast napiszę Wam tutaj na dole, w jakich vlogach mówiłam o poprzednich częściach. Kochani, drugą książką, z której jestem bardzo zadowolona, to zarówno tytuł, który mi niesamowicie podpasował właśnie na tą aurę za oknem, bo to jest bardzo zimna wiosna i napisała tę książkę Katarzyna Tubylewicz, a więc autorka, której ja poświęciłam poprzedni vlog i jej książkę z takim zapytaniem w tytule Samotny jak Szwed. Tamta książka, jak wiecie, nie za bardzo mi się podobała, natomiast tutaj mamy typowo napisany kryminał. I to jest, kochani, kryminał, który gdybyście nie wiedzieli, że napisała to Polka, od razu byście powiedzieli, że on jest na wskroś skandynawski, na wskroś szwedzki. I rzeczywiście ta historia, kochani, łącznie z imionami bohaterów, to jest historia, która przenosi nas do Szwecji. I ma taki dwuwymiar czasowy, bo zaczyna się ta książka w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, kiedy poznajemy małą trzynastoletnią Gretę w Górnej Bawarii, która mieszka ze swoją matką i dwiema siostrami. No i na koniec wojny przydarzyło im się coś bardzo strasznego z racji tego, że są Niemkami. Ta trzynastolatka postanawia sobie, że zrobi wszystko, aby za dwa lata, mając lat piętnaście, wyjechać do Szwecji za pracą i rozpocząć zupełnie nowe życie. I poznajemy później, kochani, czasy nasz, nam współczesne, tutaj konkretnie rok dwa tysiące osiemnasty. I okazuje się, że ta Greta, jako już taka no, zamożna, bardzo dojrzała babcia, Po prostu ma swoją rodzinę, mieszka z córką i zięciem. Pomimo swojego wieku rozporządza bardzo wieloma różnymi jakimiś funduszami. Ma naprawdę głowę na karku, zarządza różnymi fundacjami, chce pomagać bardzo. I poznajemy właśnie tę Gretę w momencie ogłoszenia jej zaginięcia, a wkrótce po, po kilku dniach zostaje znalezione jej ciało i właśnie policjanci próbują rozwiązać tą zagadkę tajemniczego morderstwa. Greta zostaje znaleziona na siedzeniu po prostu na parkingu przed jakimś marketem, a w usta ma wypchnięte jakieś takie wycinki, kawałki starych gazet. Kochani, Szwecja, jak przystało na Szwecję w kryminale, jest oczywiście chłodna, zimna. No i mamy dwóch y, takich klasycznych policjantów, a więc starszego inspektora Jensa i podinspektora Bjorna, który jest w wieku około lat czterdziestu bodajże. Y, no i to jest taka właśnie klasyka, że jeden taki misiowaty, duży, z wielkim doświadczeniem, y, z sercem na talerzu, a drugi bardzo przystojny policjant, rozwodnik zresztą. No i obydwoje mają różne problemy małżeńskie, problemy rodzinne. Okazuje się, że rodzina Grety była dobrze sytuowana, a seniorka filantropka angażowała się w różne takie akcje charytatywne, między innymi dla uchodźców. Do opieki i takiego towarzystwa dla Grety była zatrudniona Polka, która nazywa się Ewa Ptak. I ta właśnie Polka też ma swoją własną historię życiową, bo po prostu uciekła ze Szwecji przed swoim mężem, tyranem, przemocowcem, a jednocześnie znanym w Polsce senatorem. Dlaczego podobał mi się ten kryminał? No oczywiście dlatego, że po pierwsze jest to kryminał, ale po drugie jest to naprawdę taki w swej budowie nawet technicznej przypominający historię szwedzką, ponieważ po pierwsze jest to w miarę prosta historia, nie jakaś mega rozbudowana, nie ma bardzo dużo wątków, nie ma bardzo dużo postaci, bohaterów. Ma takie główne dwie osobowości różnorakie, właśnie te sylwetki dwóch policjantów. Mamy naprzemiennie jakby życie obyczajowe ich, które splecione jest też z życiem zawodowym. Przywiązujemy się do tych bohaterów, kibicujemy im. I oczywiście jeśli chodzi o samą zagadkę, a więc tą tajemniczą śmierć Grety, czyli kto miał jej coś za złe, kto mógł mieć jaki motyw, aby taką właśnie no, seniorkę, filantropkę skrzywdzić, to powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się tego i podoba mi się pomysł. <coughs> Przepraszam. <laughs> Podoba mi się pomysł na całą fabułę, pomysł właśnie tej intrygi kryminalnej. Do samego końca się jej nie spodziewałam. No może już pod sam koniec z racji jednego pewnego bohatera tak, ale ogólnie czytało mi się tę książkę bardzo szybko, w sposób bardzo intrygujący, zaciekawiający. No i muszę przyznać, że gdyby to była jakaś taka seria, nawet z tym Jensem i Bjornem, to ja bym bardzo chętnie się w taki cykl też załapała i go po prostu poznawała. Jest to, z tego co wiem, tylko jedno taka tomowa książka, zwarta, zamknięta historia, ale widzicie, ta sama pisarka, Katarzyna Tubylewicz, i w formie kryminału bardzo mi się podoba, bardzo mi się ta książka podobała, natomiast w formie właśnie tego takiego trochę jakby zbiorku esejów, przemyśleń, Samotny jak Szwed, mimo że bym się spodziewała, że tamta książka być może nawet bardziej mi się spodoba, okazało się, że jednak coś mi w tamtej nie podeszło, coś raziło. Natomiast tutaj zdecydowanie Polka pokazuje też nam takie różne ciekawostki szwedzkie i widać, że ona w tej Szwecji spędziła bardzo wiele lat, bo naprawdę potrafi tak w kunsztowny sposób, no, elegancki napisać typowo skandynawski kryminał, że to aż się chce czytać i aż się po prostu widzi tego Jo Nesbø i tą całą szwedzką serię. Także bardzo serdecznie Wam polecam, naprawdę bardzo mi się ten kryminał podobał. A i ciekawostka, tutaj w posłowiu dowiecie się, że troszeczkę podobna historia miała miejsce w realnym życiu, ale kto był jej głównym bohaterem i postacią, no to już musicie przeczytać sami. I na szczęście jest to opisane na samym końcu książki w posłowiu, a nie w jakimś prologu czy tam od autora w takiej notce początkowej, bo myślę, że ona troszeczkę oczywiście zabrałaby nam przyjemność z czytania, bo ukierunkowałaby nas w pewnym właśnie pewnym torem na to, kto może być mordercą. Kochani, trzecia książka to jest tak naprawdę pierwszy tom całej serii. Jest to Wiosna w Przytulnej Katarzyny Michalak. Ta seria, podobnie jak wszystkie pory uczuć Magdaleny Majcher, zawiera w sobie dosłownie cztery pory roku. A więc mamy tutaj wiosnę w Przytulnej, następnie lato, jesień i zimę. I dzięki temu, że jest to tom pierwszy, to ja oczywiście zamierzam czytać to w kolejności chronologicznej. Sięgając po tę książkę, patrząc na jej okładkę, pomyślałam sobie, że będzie to jakaś no, na wskroś kobieca historia i pewnie po prostu taka zwykła, lekka i przyjemna książka obyczajowa. Okazuje się, że każda z tych książek na swój sposób mnie, mnie zaskoczyła. Kryminał dlatego, że tej pisarki nie znałam, a była to bardzo zwięzła, fajna, naprawdę pomysłowa historia.
Książka Majcher nie zaskoczyła mnie, jeśli chodzi o styl pisania, no bo już ją poznałam w jakiś sposób i wiedziałam, że mnie nie zawiedzie. Natomiast kolejna historia, tym razem z adopcją, była jak najbardziej też ciekawa i wciągająca. Czytało się ją z wypiekami na twarzy. No i ta książka, kochani, która od samego początku przypominała mi takie seriale typu M jak Miłość, Barwy Szczęścia i pomyślałam sobie, że kurczę, to będzie taka chyba najluźniejsza książka. Mamy tutaj wielopokoleniową rodzinę, a ściślej raczej no może trzypokoleniową, Gawroszów, w których w jednej takiej jakby komóreczce jest rodzina, w której wszystkie imiona członków zaczynają się na literę A. Mamy tutaj, kochani, w tej powieści motyw, który ja bardzo lubię i on się zaczyna na samym początku, pojawia się, a mianowicie chodzi tutaj o przeprowadzkę z takiego typowego osiedla, słuchajcie, na Bielanach w Warszawie do pewnej y, willi, takiej staro wybudowanej, w starym stylu budownictwa, takiej pięknej, wiecie, no może wymagającej wielkiego remontu, bo troszeczkę rudery, trochę takiej odrapanej, ale po prostu pięknego budyneczku, domku jednorodzinnego. Nasza główna bohaterka, a więc Alicja, czyli matka danej czworga dzieci, mówi, że wygrała po prostu w hazardzie. Oczywiście w to się nie chce wierzyć i członkowie rodziny też w to nie wierzą. No generalnie chodzi o to, że bardzo pragnie spełnić swoje marzenie z dzieciństwa i z młodości i przeprowadzić się z tego właśnie osiedla do typowego domku, gdzie mogłaby na przykład mieć swój własny ogród. I kochani, to wymarzone miejsce jest położone w Zalesiu Górnym i to jest śmieszne, bo ta książka, słuchajcie, zaczyna się od planowanej przeprowadzki. Natomiast y, okazuje się, że przez całą tę książkę będziemy jeszcze śledzić losy tej rodziny tylko z doskoku przyjeżdżającej do, do tego Zalesia, ale tak naprawdę oni wszyscy jeszcze będą cały czas w tej Warszawie, poza jednym synem Alicji, który właśnie wprowadzi się do domku ogrodnika. No i kochani, co to jest za rodzina? Mamy tutaj małżeństwo z czworgiem dzieci, jak mówiłam. Mamy tutaj dwóch synów i dwie córki bliźniaczki. Jeden syn, który ma na imię Azja, ale bardziej jest to przydomek od Anastazego, którego strasznie nie lubi, nie cierpi swojego imienia, powraca na łono rodziny po, można powiedzieć, kilku latach. Jest to tutaj motyw takiej trudnej rozłąki, rozstania się z rodzicami przez olbrzymie takie krzywdy no, obustronne, przez nieporozumienia. No i próbujemy tutaj, jakby ta pisarka próbuje nam pokazać, że ta rodzina chce scalić się na nowo. Bratem Anastazego, czyli tej Azji, jest Ariel, który chce porzucić swoje studia dotychczasowe w Szczecinie i zająć się kursem pilotażu. Pragnie zostać pilotem. Natomiast dwie bliźniaczki są Bardzo od siebie zróżnicowane i mamy tutaj Adę i mamy Amelię. Ada jest taką zwyczajną młodą dziewczyną, która zastanawia się nad wyborem szkoły średniej. No jest oczywiście zakochana, wydawałoby się, że bez wzajemności. Natomiast Amelia przeżyła już, już w życiu bardzo dużo, jest osobą praktycznie przykutą do łóżka, bardzo wiele czasu swojego spędza w szpitalu, na różnych wizytach. Tutaj jest historia smutna związana z nieuleczalną chorobą, ale mimo że lekarze dawali właśnie córce tych Gawroszów pół roku życia, tak ona ileś tam lat już przeżyła i prawdopodobnie będzie mogła jeszcze to swoje życie prowadzić. Natomiast no, konieczne są oczywiście wizyty w szpitalu, ale cała rodzina stara się, aby Amelia nie odczuwała tego i jak najbardziej cieszyła się życiem na tyle, na ile potrafi i na ile oni mogą jej w tym dopomóc. Ogólnie ta rodzina jest bardzo ciepła, dlatego przypomina mi tu właśnie Barwy Szczęścia i M jak Miłość. To jest rodzina, która przede wszystkim stawia na siebie, na relacje między sobą, na więzi. I co było szczególnego w tej książce, to fakt, że ona jest dla mnie bardzo mocno zmienna. Tutaj, kochani, się zmienia jak w kalejdoskopie. Tu potrafi być na jednej stronie jakieś bardzo radosne wydarzenie, ogólna radość i nagle jest walka o życie, bo ktoś zemdlał i praktycznie trzeba go jak najszybciej zawieźć do szpitala. Tu naprawdę y, można przechodzić z emocji tak różnorodnych po sobie, że nigdy nie wiecie, co ta książka Wam pokaże na następnym zakręcie, na następnej stronie, w następnym rozdziale. I to mnie zdziwiło, ponieważ początkowo myślałam, że będzie to taka naprawdę lekka, najlżejsza z tych wszystkich powieść, rzeczywiście taka bardzo kobieca, od czysta, zwykła rozrywka. No okazuje się, że tutaj, mimo że jest napisana w takim tonie pogodnym, to tak jak mówię, nie zabraknie tutaj dramatycznych wydarzeń, nie zabraknie tutaj takich sytuacji, które spowodują, że zakręci Wam się łezka wzruszenia w oku i myślę, że to jest też jej atutem. Ja się zastanawiałam przy tej części, czy będę sięgać po dalsze, słuchajcie, tomy z tego cyklu i powiem Wam, że kiedy właśnie było takie przejście nagle w scenę erotyczną, to sobie pomyślałam, kurczę, w ogóle jaka ta książka jest dziwna, bo rzeczywiście, słuchajcie, ona czasem ma się wrażenie, że można by ją dać takim kilkunastoletnim córkom, bo ona trochę przypomina, nie wiem, rodzinę Ignacego Borejka z, tej, z tego całego klanu, który stworzyła nam Małgorzata Musierowicz, a za chwilę mamy tutaj właśnie scenę na przykład erotyczną między rodzicami tych dzieci, więc ogólnie ta książka naprawdę jest mega, mega nierówna. Myślę, że oczywiście przez no, te sceny no to raczej się nadaje dla czytelnika dorosłego i ta scena tu wybitnie mi nie pasowało, bo, bo ona się pojawia, słuchajcie, raz. Pojawia się raz, gdzieś tam motyw takiego życia uczuciowego oczywiście jest w książce, natomiast Najbardziej mamy takie życie codzienne. Tę książkę czyta się piorunująco szybko, ona ma bardzo dużo dialogów, bardzo zresztą takie wydanie moje też jest, gdzie miało dosyć duże litery i zobaczcie, mało tekstu na stronie, więc ogólnie ona nie jest gruba, mimo że może się tak wydawać. I z racji właśnie tej różnorodności, a przede wszystkim końca, który, kochani, w tym tomie no, jest tak porażający i ciekawy, że musicie przeczytać dalej. No ja na pewno sięgnę po dalsze książki, bo ja chcę się dowiedzieć, co będzie dalej z Amelią, to tylko tyle mogę Wam powiedzieć. No to oczywiście w takim punkcie nas zostawiła pisarka, że musimy sięgać po dalsze tomy. Także powiem Wam szczerze, że zamierzam dokończyć ten cykl Przytulnej i chyba nie będę czekała tak jak z wszystkimi porami uczuć, że co kwartał to jedna książka, bo tam były to zamknięte takie jakby mini powieści, każda książka o czymś innym. Tak tutaj z racji tego, że jest to ciągle ta sama rodzina, jej dalsze koleje losu, dalsze historie, no to postaram się oczywiście czytać to e, najprędzej, tak jak będę mogła, jak tylko książki będą po prostu w bibliotece dostępne. A w ogóle skąd nazwa Przytulna? To jest oczywiście nazwa tej willi, do której cała rodzina Gawroszów chce się wprowadzić, no ale na razie nie może. Wywołuje skrajnie różne emocje. Potrafi być słodka, za chwilę potrafi być gorzka, za chwilę kwaśna, a za chwilę słodko-gorzka. Jest to naprawdę wielki roller coaster i jeżeli powiecie mi, czy na tej książce chociaż raz się nie pośmialiście, czy raz chociaż na tej książce nie chciało Wam się płakać i czy raz na tej książce nie wpadliście w taką chwilę zadumy i rozmyślaniem nad własnym życiem, no to napiszcie mi to w komentarzu. Ale ja myślę, że nie będzie człowieka obojętnego, zwłaszcza kobiety, jeśli tę książkę przeczyta od początku do końca. A i co jest ważne, ta książka też nie jest, słuchajcie, przesłodzona, a dla mnie jest to duży plus, bo ja nie lubię właśnie takich książek, w których wszystko jest w różowych kolorach, gdzie wszystko kończy się dobrze, gdzie, gdzie jest po prostu jakimś dziwnym trafem ta ścieżka człowieka usiana w ten sposób, że nie wiem, do tej pory mu się na przykład nic nie układało i nagle zaczyna mu się układać dosłownie wszystko. Ja takich książek i takich filmów nie lubię, bo są one dla mnie no mało takie życiowe, a tutaj jednak trzeba przyznać, że i u tej Magdaleny Majcher, i u tej Katarzyny Michalak mamy takie dosłownie realne życie. No bo wszędzie jest tak, że nigdy nie będzie cały czas różowo i też wszędzie jest tak, że nigdy nie będzie cały czas pod górkę, więc tutaj mamy wzloty i upadki, tutaj mamy i problemy, i radzenie sobie z tymi problemami, i lepsze, i gorsze, i trudne chwile, i dobre. Także typowo takie, słuchajcie, relacje rodzinne, które są, myślę, no w każdej rodzinie. Może tu rzeczywiście bardzo wybuchowo jest i dużo sekretów, no ale w końcu ma to być ciekawa książka. Także kochani, jak widzicie, u mnie dopiero wiosna w temacie, ale wiosna, przez którą bardzo szybko przebrnęłam i mamy tutaj wiosnę Magdaleny Majcher, mamy wiosnę Katarzyny Michalak i mamy wiosnę Katarzyny Kochani, o dwie Katarzyny. Tubylewicz. Jeden kryminał, jedna taka książka z ważnym problemem o adopcji, która może nas wiele nauczyć i oczywiście jedna książka, która no jest totalnym jakimś takim rollercoasterem emocji i nigdy nie wiecie, czy za chwilę będziecie się śmiać, czy płakać. Także zaskoczyły mnie te książki. Wszystkie trzy zaskoczyły mnie pozytywnie. Oczywiście spodziewałam się, że Magdalena Majcher utrzyma poziom i ten poziom jak najbardziej jest utrzymany. No i tyle. Zachęcam Was do sięgnięcia po różnorodne rodzaje. Ja bardzo często też mam ochotę i na takie książki właśnie, jak widzicie, obyczajowe. Tym Was zostawiam. Życzę Wam, kochani, wspaniałych książek, wspaniałych lektur, po które sięgniecie. I jeśli jeszcze macie ochotę, ponieważ no straszna jest ta pogoda za oknem. U mnie dzisiaj też jest bardzo szaro, buro i pochmurno i po prostu nic, tylko pewnie znowu spadnie deszcz. To sięgajcie jeszcze po takie promyki słońca, bo zobaczcie, chociażby okładki tych książek pokazują nam, jak powinna ta wiosna wyglądać. I tutaj mamy typowo prawie, praktycznie już lato, nawet bym powiedziała z wyglądu. Tu mamy przepiękną okładkę, która bardzo mi się podobała, z tulipanami. No a tutaj idealnie podpasowana na tegoroczną wiosnę, czyli bardzo zimna wiosna. I taka właśnie w tej Szwecji jest. Serdecznie Wam polecam wszystkie te trzy książki. Jeśli chodzi o przytulną, no to koniecznie sięgnijcie po cały cykl. Tutaj też zachęcam po cały, ale nie musicie czytać po kolei i jednorazowa zamknięta historia kryminalna. Także zachęcam serdecznie, bo wszystkie trzy książki są jak najbardziej realne, nie mają żadnych motywów takich, wiecie, których ja nie lubię, jakichś nie, nieżyciowych, wymyślnych ani fantastycznych. Trzy realne książki. Zapraszam serdecznie do czytania i do oglądania. Bardzo jestem z tych książek zadowolona, moi kochani, więc do zobaczenia w następnym vlogu i bardzo Wam dziękuję za oglądanie.